Dookoła Morynia i jeziora Morzycko Moryń. Witamy zwycięzcę, drodzy Państwo, z numerem 248 na linię mety. Pan Tomasz Zegara, drodzy Państwo, po tej stronie, dlatego
Jaki finisz, tak?
pierwsze miejsce pan Tomasz Sommer uzyskał czas z numerem 271 na metę wbiegł pan Bukhar Szwed nad Odrą. Witamy pierwszego. Numer 120 jest z Gryfina, z Hermesa Gryfino. Bardzo serdecznie i bardzo mocno gratulujemy oczywiście w imieniu organizatorów i wszystkich. Kolejny uczestnik z numerem 6. Kobieta z miejscem drugim, drodzy Państwo. Z numerem 45 jest to pani... Jest miejsce trzecie, numer 264 w kategorii żeńskiej. Pani Magdalena Błaszków. Gorzów Wielkopolski. 131 pan Krzysztof Jas. 77 pan Jarek Szymczak. Przypomnę wszystkim biegaczom, iż numerki są tutaj do zwrotu oczywiście, drodzy Państwo. Tutaj przy pomiarach czasowych. Także wszystkie numery do zwrotu przy pomiarach czasowych, drodzy Państwo. Numer 274 to pan Patryk Rogowski, Szczecin. Kolejny uczestnik, drodzy Państwo, drodzy goście, jeden z najstarszych, numer 201. Numery startowe proszę oddawać nam tutaj do pomiarów czasowych, czyli pod ten zielony namiocik, kochani, pod którym ja oczywiście cały czas nawijam. Numer 166.
Pan Krzysztof Krysiak, Cedynia. Numer 160. Pan Sławomir Kłos ze Szczecina. Jest numerkiem 99 pan Bartosz Dobroczyński ze Szczecina. Numer 109 pan Paweł nad Odrą. Z numerem 176 pan Sebastian Matuszek, Koszy nad Odrą. Wszystkich zawodników prosimy o zwrot numerów startowych tutaj właśnie do nas, do zielonego namiotu, drodzy Państwo. A więc do pomiarów czasowych. Numer 91 pan Maciej Milanowicz, Szczecin. Z numerkiem 32 wbiega właśnie pan Adam Kobus, Gardno, KB Hermes Gryfino. Numer 158 pan Krzysztof Woźniak, Mieszkowice, pozdrawiam. Numer Jan Kliczka, Witnica Gorzowska, z klubu Pionier Witnica. Numerki oczywiście dajemy tutaj do pomiarów startowych, kochani. Wszystkich zawodników przypominam oczywiście, iż numerki tutaj do pomiarów startowych prosimy dostarczyć. Numer 124 to pan Zbigniew Franków z Dębna.
Przepraszam.
Numer 53 pan Marek Konecki. Ważne, że dobiegł do końca. Ważne, że pokonał ciężką trasę wokół Morzycka Moryń i wokół. Pan Klaudiusz Papież Pięciszczak ze Szczecina. Z numerem 184. Numerek ze skarpety oczywiście, można i tak. Z numerem 203 pan Maciej Sikorski. Z numerem 161 pani Katarzyna Witkowska, Szczecin. Brawo, proszę gorące!
Dajesz, dajesz, dajesz! Dajesz! Z numerem 93 pani Agata Będkowska z Gryfina, Hermes Gryfino. Numer 222 pan Wójcik, serdecznie i bardzo mocno. Z numerem 230 dobiegła do nas pani Lidia Szymczyszyn, Gryfino, KB Hermes Gryfino. Szarej tablicy po mojej lewej stronie jest pan Andrzej Kozłowski, numer 211, razem z 7-miesięcznym synem Maxem. Brawo proszę, najmłodszy biegacz na wózku przeleciał. Hermes Gryfino, witamy bardzo serdecznie. Gorące brawa!
Gratuluję. Piękne wejście! Wejście.
Przypomnę wszystkim biegaczom. Numer 240 pan Bartosz Leszkiewicz. Brawa proszę gorące dla wszystkich zawodników. Jeszcze raz przypominam o oddawaniu. Ja przypominam. Z numerem 159 Andrzej Zieliński. Oczywiście biegamy radośnie, radośnie, udało nam się przebiec. Brawa proszę i hałas dla wszystkich zwycięzców i biegaczy. Medale również wręcza pani siostra dyrektor z DPS Moryń.
Pozdrawiamy Szczecin.
Wiesiek do kamery! Z panią Beatą Sadowską oczywiście możemy się spotkać dzisiaj o godzinie 14 w Miejskim Ośrodku Kultury. Została zaproszona przez panią Maję Cacek, naszą panią biegającą panią bibliotekarz. Właśnie 12 km Open K wygrała pani Justyna Wójcik. Brawa proszę dla naszej zwyciężczyni. Kochani, ale zróbcie jej hałas. Woo! Pani Basia Pochranowicz z Myśliborza, GB Netto Dębno Klub. Miejsce trzecie, zawodniczka o numerze 264, czyli pani Magdalena Błaszków.
I owacje i hałas dla nich. Dały z siebie naprawdę dzisiaj wszystko. Przyjechały do nas, żeby nas odwiedzić, żeby pobiegać z nami, żeby zwiedzić naszą piękną miejscowość i piękną gminę. Drodzy zawodnicy, mam pytanie do was. Czy przybędziecie jeszcze do nas? No oczywiście, że tak. Podnieście do góry ręce na znak zwycięstwa. Pozdrówcie całą publikę i wszystkich przyjaciół i znajomych oraz tych, którzy kibicowali wam podczas biegu. Serdecznie i gorąco dziękujemy jeszcze raz. Najszybsza szóstka 15 biegu.